Za chwilę rozpocznie się już trzeci rok, w którym funkcjonujemy jako społeczeństwo w czasie pandemii. Na terenie naszego województwa ponad sto trzydzieści pięć tysięcy osób to osoby, które przeszły oficjalnie chorobę COVID dziewiętnaście. Zapewne Państwo także słyszeli o pilotażowym projekcie innowacyjnym, który przygotowujemy i który właściwie już się rozpoczął, czyli program rehabilitacji dla osób, które przeszły lub odczuwają skutki przejścia choroby COVID dziewiętnaście. To, co ważne, chcemy, aby osoby, które ciężko tę chorobę przeszły, aby te, które skutki odczuwają, wróciły do zdrowia. Aby to było możliwe, musimy przede wszystkim te osoby zdiagnozować, a potem osoby, które zakwalifikują się do spersonalizowanego programu rehabilitacji, będziemy przywracać do stanu dobrostanu fizycznego. To, co projekt zakłada. Projekt obejmuje swoim zasięgiem co najmniej dwa tysiące osób, które chcemy zdiagnozować, a te osoby, które zakwalifikują się do rehabilitacji, będziemy rehabilitować przede wszystkim w dziedzinie oddechu i całej sprawy szerokiego funkcjonowania. Planujemy również terapię psychologiczno-terapeutyczną. To, co się zadziało jedenastego lutego, jeden z naszych partnerów, czyli Stobrawskie Centrum Medyczne, ogłosiło dwa nabory. Nabory dla P O Z-ów, czyli tak zwanych poradni, które będą kwalifikować osoby, do których osoby, obywatele naszego województwa będą mogli się zgłaszać. I drugi nabór, który został ogłoszony, to nabór dla laboratoriów, które będą badania realizować. To, co, o co chcemy Państwa prosić, to aby te informacje upowszechniać, dlatego że zależy nam na tym, aby zgłosiły się poradnie z terenu całego województwa, gdyż one mają kontakt z naszymi mieszkańcami. Bez ich pomocy trudno nam będzie ten projekt zrealizować.
To, co myślę ważne również podkreślenia, to jest to pierwszy taki etap już realizacji zadania. Cały projekt opiewa na wartość ponad jedenastu milionów złotych. Rehabilitacja, którą obejmuje, obejmiemy mieszkańców i osoby, które zakwalifikują się do projektu, odbywać się będzie mogła w kilku, na kilku etapach. Jedna to etap rehabilitacja, która będzie realizowana przez gabinety fizjoterapeutyczne. Druga to rehabilitacja domowa dla tych, którzy nie mogą przyjść do gabinetów. Trzeci etap to rehabilitacja w warunkach szpitalnych. Oczywiście, aby móc zapewnić jak najlepszą realizację tej rehabilitacji, zakładamy również szkolenia dla około stu osób. Szkolenia obejmować będą zarówno kadrę medyczną, jak i fizjoterapeutów. Cała treść ogłoszeń na B I P-ie Stoprawskiego Centrum Medycznego, czyli bip kropka szpital myślnik kub kropka e u. Tam wszystkie informacje dla przychodni, jak również dla laboratoriów się znajdują. Na zgłoszenia przychodni czekamy do pierwszego marca, natomiast na zgłoszenia dla laboratoriów czekamy do dwudziestego piątego lutego.